Witajcie, z tej strony swajner procesy exe, a to kolejna gra niezależna z cyklu, który można by w sumie nazwać Indie Exe, gdyby na to tak spojrzeć, chociaż nie trzeba. Ta gra nazywa się I Igneous, In Igneous, Igneous, Igneous. Zresztą widzicie teraz tytuł tutaj w każdym bądź razie. No, przejdźmy do gry. Oczywiście y, uprzedzę czekanie, gdyż wiem, jak trudna jest ta gra i skomplikowana, bym powiedział nawet, więc wybiorę normalną trudność. Tak to nazwę. Powiedzmy. Totem budzi się. Teraz pewnie słyszycie tylko mój szum. Okej, jak widzicie, grafika jest bardzo ładna, nie jest taka brzydka. Powiedziałbym nawet, że jest urocza. Poruszamy się tym oto to kawałkiem skały, totemem. Może uda mi się pokazać wam jego twarz czy coś. Zresztą, no, do góry nogami może być. Widzieliście przed chwilą zresztą, jak to wygląda. O, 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 idealnie. I jedyną mechaniką gry, oprócz poruszania się dookoła i w ogóle, jest skaka- skakanie. Przy czym nasz totem wydaje taki oto dźwięk, skakając, który zmienia się. I jeśli miałbym zaklasyfikować, sklasyfikować czegoś tak do jakiegoś gatunku tą grę, byłaby to zręcznościowa platformówka a la Super Meat Boy. Właściwie ta gra jest Super Meat Boyem w trzy D, tylko że jesteśmy totemem, a nie mięsnym dzieciakiem. Dlaczego? Gdyż oprócz szybkiego poruszania się i szybkiego przechodzenia poziomów, mamy też mechanikę poruszania się po ścianach, skakania właściwie po nich, czyli tak jak w Super Meat Boyu. Ale przejdźmy do rzeczy, bo gra jest dosyć szybka i nie wiem dokładnie, co czeka później. Udało mi się przejść może jeden czy dwa poziomy. Nie zagłębiałem się zbytnio w tą grę. Nie było, nie widziałem podstaw dlaczego. Nigdy się nie zagłębiam, miało być to mniej więcej pierwsze przejście, albo co najmniej drugie, czy coś takiego. Yy, gra... Twórcy zalecają grę na kontrolerze, a twórcami jest, są, jest studio, twórcą jest studio Digipen, które gościło już u nas w Indie Exe. Są to twórcy gry Nitronic Rush, którą już graliśmy. Ale teraz skupmy się, bo gra jest naprawdę szybka i czasem nie wiadomo po prostu, co się dzieje do końca. Naprawdę, to co tu się potem dzieje czasem, to jest straszne.
Znaczy chodzi o same tempo rozgrywki, tak jak w Super Meat Boyu. No i dość sporo się ogólnie dzieje na samym, sam, samym poziomie. A, a, uda, uda nam się, uda nam się, uda nam się, uda... Okej, udało nam się. <laughs> Naprawdę, czasem nie wiadomo do końca, co się dzieje. Bo naprawdę dzieje się sporo. Ale o tym pe- pewnie jeszcze wspomnę paręnaście razy. Jak widzicie, sceneria jest dosyć jednolita, jesteśmy gonieni bodajże przez lawę czy coś. Przynajmniej tak wnioskuję po hałasie, a przynajmniej z tego, co widzę dookoła. Jesteśmy chyba w wulkanie. I zmierzamy w kierunku czegoś. Ja już wiem czego, gdyż już tam byłem. O, uda się, okej. I cały czas towarzyszy nam muzyka, ciekawa, interesująca. Powiedziałbym, że pasująca do klimatu. Jak i sam totem i jego dźwięki nam też towarzyszą. No i niezwykłe efekty wizualne, jak widzicie. Tak, tak naprawdę nie wiem, co się dzieje, gdyż dookoła się dzieje dość sporo. Ale okej, udało nam się. Za nami pierwszy poziom. Zobaczymy, co dalej. Tak, muzyka cały czas się wpasowuje, szczególnie do tego, co nas czeka. Okej, dosyć szybko upadliśmy. Jak widzicie, wszystko się wali dookoła. Nie jest to przyjemne otoczenie. Na pewno nie jest to otoczenie dla dziecka. Nie chcielibyście wysłać tu waszego dziecka do szkoły. Nie wiadomo tak naprawdę, który blok się zawali i czy to będzie akurat blok pod nami, więc trzeba... No właśnie. O, uratowaliśmy się. Jak mówiłem, Super Meat Boy. Okej, chyba widzę koniec. Może się uda. Okej, udało się. Jak miło. Nawet bardzo miło, że się udało. Jestem zadowolony z siebie, że udało mi się przejść ten poziom.
A i tu się zaczyna bajka, powiedzmy. <laughs> Bo to, co tutaj się dzieje, to już jest koszmar, naprawdę. Jest to niezwykle efektowne. Jak wizualiza-, jak jest, ła, styl gry i to, co, i to, co tutaj się dzieje, aż ciężko opisać wręcz. Jest to naprawdę intensywne przeżycie. Jeden zły ruch i po mnie. Muszę uważać. Wszystko ulegnie zniszczeniu za chwilę. No i właśnie o tym mówię. Muszę się, muszę się skupić, więc mogę... Ach. Mam nadzieję, że uda mi się przejść. Nie wiem co dalej. Mam nadzieję, że następne poziomy są jeszcze bardziej intensywne, bo naprawdę to dodaje ogromne ilości uroku do tej grze. Ale łatwo zginąć, bo nie wiadomo, co się dzieje. Czyżbym zginął? Tak, zginąłem. <laughs> O. Dla odmiany pójdziemy teraz lewą stroną. Może będzie inaczej, może będzie łatwiej, może przeżyjemy tym razem. Skupmy się trochę, skupmy. Będę trochę mniej chyba gadał teraz. Albo łatwiej umrę, czy, czy coś. Bo naprawdę nic nie widzę. Okej. Wydaje się, że ta strona jest chyba łatwiejsza. Wydawało mi się przynajmniej, bo nic nie widać. W sumie twórcy mogli trochę ograniczyć ilość zniszczonych elementów na poziomie, bo to trochę przytłacza i nie pozwala się do końca skupić na samej roz... Roz... rozrywce, rozgrywce i tak dalej, bo ja naprawdę nie wiem, co się dzieje dookoła. Bo nic nie widzę! Dosłownie nic nie widać. Jak mogą, jak mogli tak zrobić? Nie wiem. Ciężko jest się skupić, kiedy nic się nie widzi. Okej, ostatnia próba.
O, nie wiem, jak to się udało nam zrobić. Damy radę, damy radę, teraz dam radę. Wierzę w to. Chyba że spadniemy z klifu. Za dużo laserów dookoła. Co, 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 co się dzieje? Okej. Jest dobrze, jest dobrze. Nic nie widzę, ale jest dobrze, wierzę w to. Okej, jestem w tym miejscu, kiedy już nic nie widzę. Okej, udało nam się. Jakimś cudem udało nam się. <laughs> O, już nie, nie mogę sobie nawet wyobrazić, co będzie dalej. Ha. Ha. <laughs> Koniec. Spodziewałem się, <laughs> że będzie coś dalej. Naprawdę. Nie spodziewałem się, <laughs> że przejdę tą grę podczas nagrania całą. Okej, napisy końcowe. Spodziewałem się, że, że coś mnie zaskoczy, ale nie, że to będzie koniec gry. No cóż, jest to gra niezależna. Nigdy naprawdę nie wiadomo, co twórca będzie chciał pokazać. Okej, koniec gry. Naprawdę nie spodziewałem się, przepraszam za to. Ten materiał miał zachęcić was do zagrania i poznania zakończenia, a jednak poznacie go oglądając ten materiał, więc trochę jest inaczej niż zamierzałem. Ale trzeba twórcom przyznać, jest to bardzo intensywna i ciekawa gra. Zrobiona na autorskim właściwie silniku, nie tyle silniku, co zaprogramowana. Po prostu zaprogramowana. I chyba gra zaczyna się od początka, od początku, po napisach. I tu przerwie. Chyba. Chyba się zaczyna, może coś innego jest, zobaczmy. Nie wiem, zaskoczy, same zakończenie mnie zaskoczyło. Nie, to jest to samo. Tak, czyli gra po prostu lupuje się na sam początek. Okej. Miło mi było. Nie spodziewałem się takiego zakończenia <laughs> tego odcinka.
Była to pewna niespodzianka. Okej, nie będę się rozgadywał bardziej. To było Igneous, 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 Igneous. Gra, w której poruszamy się magicznym totemem pośród ognia, lawy, wszystkiego, co nas może zabić i inne tego typu rzeczy. No, a teraz breakdance, breakdance times, breakdance, breakdance, okej, y, nie będę się już wygłupiał. Y, z tej strony swajner, procesy exe i Indie Exe. Indie Exe. Do zobaczenia następnym razem. Bye bye.